Witam, jestem w Jantarze i kolejne poszukiwania. Na godzinkę przyjechałem. Zobaczymy, co tutaj z rodzinką oczywiście. Syn, synowa. Mało ludzi. Fajna sprawa. Zobaczymy. Rano byłem tak jak w Brzeźnie, teraz Jantar. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, mamy duże fale. Ludzie to lekarstwo. Nikt nie będzie przeszkadzał. A może jakąś rybkę zjemy. Idziemy tędy. Wieje wiatr. O, ale wiatrzycho. No co? Zobaczcie, jakie fale. Dobra, próbuję się. Zobaczcie, jaka plaża jest twarda. Ten wiatr ubił ten piasek i po prostu jest normalnie, można chodzić w butach. Nie sypie się. Bardzo mocno ten piasek, ten wiatr rozbił ten piasek. Już idziemy, się mocno pali. No tak nic nie ma. Tak naprawdę to nie liczę na jakiekolwiek znaleziska dzisiaj, ale by chciałbym wyczuć, pobawić się nawet przy kapselkach, czy pobawić się po prostu i wyczuć ten detektor. Jak on reaguje na różne śmieci nawet.
Co tu jest? Bardzo mocny sygnał. Nie wiem, ktoś tu coś zakopał, ktoś już tu kopał. Chyba. Ktoś tu już kopał. Nie, ja tego kopać nie będę, bo to pewnie jakaś puszka. Tu już ktoś był. Bo pokazuje osiemdziesiąt cztery. No, jeszcze nie wiem, przyjechałem dzisiaj kopać. Pobawić się. No to pewnie jakaś puszka. I dzisiaj rano też kilka puszek bardzo głęboko zakopanych wydobyłem. I też pokazywał na srebro ponad osiemdziesiąt. Dobra. Już tu mam fajny sygnał. Uciekło. O, jest pierwsze ziko. Złotóweczka. Może być. Lecimy dalej. To tym kończymy dzisiaj dzień. Ja tam byłem godzinkę. Jedną złotówkę znalazłem, ale pobawiłem się. Frajda. Także to tyle. Łapki w górę. Pozdrawiam. Na razie.